Śmierć człowieka jest niewątpliwie trudnym wydarzeniem w życiu jego najbliższych. Owa śmierć nie zmienia tylko sytuacji fizycznej czy duchowej, ale również sytuację prawną. Jak zmienia się ta sytuacja? Jakie prawa i obowiązki związane z kredytem przechodzą na spadkobiercę? Czy spadkobierca ma prawo wytoczyć powództwo o unieważnienie umowy kredytowej? Co w przypadku, gdy proces się toczy? Na te pytania postaram się dzisiaj odpowiedzieć. Spadek otwiera się z chwilą śmierci spadkodawcy. Spadkobierca nabywa spadek z chwilą jego otwarcia. Te dwa przepisy Księgi Czwartej Kodeksu Cywilnego w skonsolidowany sposób opisują sytuację po śmierci człowieka. Na masę spadkową składają się prawa i obowiązki, czyli aktywa i pasywa, na przykład kredyt. Spadkobiercy, którzy dziedziczą na podstawie ustawy albo testamentu, zobowiązani są do spłaty kredytu. Ponadto nabywają czynną legitymację procesową, to znaczy możliwość wytoczenia powództwa przeciwko bankowi w związku z kredytem. Aby tę legitymację wykazać, niezbędne jest przedstawienie sądowi dokumentów potwierdzających nabycie spadku, czyli orzeczenia sądowego albo notarialnego aktu poświadczenia dziedziczenia. W przypadku, gdy spadkobiercą jest małoletni, czyli osoba poniżej 18 roku życia, niezbędne jest uzyskanie zgody sądu opiekuńczego do dokonania czynności przekraczającej zwykły zarząd przez jego rodziców albo opiekunów. Mając już te dokumenty, możemy rozpocząć działania mające na celu pozwanie banku. W przypadku, gdy chcemy wytoczyć powództwo o ustalenie nieważności umowy kredytu, niezbędne jest wytoczenie powództwa przez wszystkich kredytobiorców, aby nie narazić się na przegraną procesu. W przypadku, gdy kredytobiorca zmarł już po wytoczeniu powództwa, sąd, mając na względzie artykuł 174 Kodeksu Postępowania Cywilnego, obligatoryjnie zawiesi toczące się postępowanie do momentu, gdy do postępowania przyłączą się wszyscy spadkobiercy, a w przypadku odrzucenia spadku przez wszystkich spadkobierców do momentu przedstawienia sądowi stosownych dokumentów potwierdzających odrzucenie spadku. Podsumowując, w przypadku śmierci kredytobiorcy prawa i obowiązki związane z kredytem przechodzą na spadkobierców. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, zachęcam do ich zadawania w komentarzu oraz zaobserwowania naszego profilu.